Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w środę czternastego kwietnia. Dzisiaj ciąg dalszy tej rozmowy Jeszui z Nikodemem. Rozdział trzeci, szesnasty werset do dwudziestego pierwszego. Posłuchajmy. Jeszua rzekł do Nikodema: bo Bóg tak ukochał świat, że dał swego jedynego i niepowtarzalnego w swoim rodzaju Syna, aby każdy, kto pokłada w Nim ufność, miał życie wieczne i nie doznał zaś zupełnej zagłady. Bo Bóg nie posłał Syna na świat, aby sądził świat, lecz raczej, aby przez Niego świat mógł zostać zbawiony. Ci, którzy pokładają w Nim ufność, nie są sądzeni. Ci, którzy nie ufają, już zostali osądzeni, bo nie złożyli ufności w tym, który jest jedynym i niepowtarzalnym w swym rodzaju Synem Bożym. A sąd jest taki. Światłość przyszła na świat, ale ludzie umiłowali bardziej ciemność niż światło. Czemu? Bo ich czyny były nikczemne. Bo każdy, kto czyni zło, nienawidzi światła i unika go, tak aby jego czyny nie wyszły na jaw. Lecz każdy, kto czyni to, co prawdziwe, przychodzi do światła, aby wszyscy mogli zobaczyć, że jego czyny są dokonywane w Bogu. Oto słowo Pańskie. Chwała Tobie, Chryste. Moi drodzy, usłyszeliśmy, bo Bóg tak ukochał świat. To chyba najsłynniejszy i najczęściej cytowany werset Nowego Testamentu. Tam właśnie w tym, w tym zdaniu Jan trzy szesnaście zawiera się jakby w pigułce cała prawda Boża, którą w osobie Jezusa Chrystusa przyszła do nas, w osobie Jeszui. Bóg Ojciec tak ukochał świat, że posłał swojego, ciekawe tutaj jest to tłumaczenie, jedynego i niepowtarzalnego w swoim rodzaju Syna. Jeszui, Jeszua, to w Jego, w Jego imieniu, w Jezusie, w Jego imieniu, w tym, w tym um, cudnym, boskim imieniu jest nasze zbawienie. Dlatego ono jest też naszym światłem. O tym tutaj mówi Jezus, że ci, którzy przy, przychodzą do, do Niego, przychodzą jakby do światła, w którym pokazują się ich czyny. A ci, którzy nie chcą właśnie Boga, to jakby wchodzą w, w zło, bo, bo nie chcą, aby ich czyny wyszły na jaw, dlatego nie zbliżają się. Nie dziwmy się, że niektórzy Nienawidzą tego imienia Jezus, Jeszua, oddalają się od Niego. A my bądźmy ludźmi zakochanymi w tym imieniu. Powtarzajmy dzisiaj też często to słowo, to imię, to boskie imię, w którym zostaliśmy zbawieni. Jezus, Jeszua, Jezus. Życzę Wam u boku Jezusa. Niech ten dzień upłynie przy Nim, w Jego towarzystwie. Szczęść Boże, do zobaczenia, jeśli Bóg da.